Cześć, tu Isia z wylewaneobrazy.pl i dzisiaj będę wylewać kolejną tęczę. Znowu w technice swipe, tylko że tym razem będzie to z kolorem czarnym. Nie zacznę od fioletu, zacznę od środka, czyli od żółtego. I tym razem nie mam na tablicy żadnego koloru, nie mam nic wylane. Zobaczymy, jak mi wyjdzie po prostu używając kolorów. Dobra, teraz pomarańczowy. O, troszkę mam za mało żółtego. Żółtego jeszcze dodam, ale dobra, czerwony. I teraz będę robić drugą stronę, czyli zielony. Teraz pora na niebieski. Strasznie mi się podobają te kolory. Zobaczymy, jak wyschną. No i na koniec mamy fiolet. Tak jak mówiłam, dodam troszeczkę żółtego, bo ten żółty mi zniknął poprzednim razem. Troszeczkę rozprowadzę te kolory po moim podłożu. Chcę, żeby pokryły całość. I na sam koniec dodam czarnego. Nie chcę, żeby za dużo tych kolorów mi uciekło, ale z drugiej strony chcę, żeby cała moja tablica była pokryta. I wydaje mi się, że mój fioletowy jest cały czas za gęsty, bo wszystkie kolory się poruszają, nawet czerwony, a ten fioletowy nie. Więc no jednak będę musiała dodać trochę tutaj tego fioletu i troszeczkę go poprawić, bo dobra, czas wytrzeć paluchy i zrobić to jedynym słusznym narzędziem, czyli po prostu palcem rozprowadzę ten kolor, żeby mi się to tutaj dobrze wymieszało. No dobra, wydaje mi się, że to już jest ok, prawie. Jeszcze troszeczkę poprawię, ale już jest bliżej niż dalej. No dobrze, no to chyba to już jest pora na czarny. Będę go wylewała w poprzek, bo tak będę ciągnąć, ale wiecie co? Ja chyba najpierw usunę trochę jednak tego koloru tam z góry, żeby mieć miejsce na mój czarny. Okej.
Nie, za mało. Jeszcze trochę. Chcę mieć dużo miejsca, żeby ten czarny mógł sobie tam po prostu poleżeć bez kolorów pod spodem. No dobra. No to pora wylać ten czarny. Niech mi tutaj nie ucieka z tyłu za bardzo. Okej. No to pora wziąć moją wielgachną szpachelkę. 23 cm, żeby nie było. I nie, zaraz. Najpierw trzeba posprzątać. Okej. No dobra. Gotowi? No to ciągniemy. Słuchajcie, o jakie piękne komórki. I patrzcie, jaka mi piękna tęcza na szpachelce wyszła. Nie no, te komórki są po prostu obłędne. I to jeszcze zupełnie zanim użyłam palnika. Ciekawe, co wyjdzie, jak to wszystko troszkę przypalę. No i oczywiście cały mój fiolet jest niepokryty. Chyba jeszcze, nie wiem, spróbuję to jeszcze raz przejechać. Może tym moją małą szpachelką. Okej. Co jest ze mną i z fioletowym? Teraz nie robić... Nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz, bo tu jest niedorobione. Oh! Dobra. Na dole załatwmy. Kolejny raz poprawiam i jest gorzej. Więc może zamiast poprawiania, to ja po prostu wezmę palnik i zobaczę, czy nie uda mi się wyciągnąć trochę więcej komórek w tym czarnym, bo no ale to za bardzo się nie rusza. Co można by tu zrobić? Okej, już wiem. Spróbuję trochę tego czarnego przesunąć całe wszystkie moje kolory. Może uda mi się ten czarny troszkę usunąć z obrazka. Idzie, idzie. Delikatnie, na prawo, na lewo, żeby mi się za bardzo kompozycja nie zmieniła. Komórki są po prostu przepiękne, a to, co się dzieje tutaj między czerwonym a pomarańczem, no fantazja i wyższa szkoła jazdy. Zupełnie nie wiem, jak mi się to udało, ale dobrze jest. To samo widzę między żółtym a zielonym, więc bardzo, bardzo interesujące. A te kolory są strasznie intensywne.
Ale chyba jednak coś poszło nie tak, bo tutaj między czerwonym a pomarańczem mój czarny zrobił się taki, delikatnie mówiąc, mdły. Ale w reszcie kompozycji jest ok, więc może nie będzie źle. Cały czas koronka, która się zrobiła, jest po prostu przepiękna. A mi pozostało tylko uzupełnić te braki farby na dole. I może ten czerwony róg jeszcze zrobię, bo tutaj wystaje mi czerwony z czarnego, ale zostawię to wszystko w spokoju, bo jeżeli jesteś zadowolony z 70% obrazu, to nie ma co poprawiać tych pozostałej 30, bo zaraz będzie się nie lubiło całej setki. No dobra, to sprawdzę, czy mi tutaj coś nie kapie z boku i chyba po prostu wezmę, odstawię mój obrazek i poczekam, aż troszeczkę podeschnie. Okej, obrazek sobie chwileczkę poleżakował i niewiele się na nim zmieniło. Jak widzicie, kolory są bardzo intensywne, bardzo żywe, bardzo piękne. Jedyna rzecz, która jest, no to ten nieszczęsny fiolet, który tutaj zanika i boję się, że wyschnie bardzo ciemno. Z drugiej strony kolory bardzo fajnie się połączyły i to przejście z pomarańczy w żółty, z czerwonego w pomarańczowy i koronka, która się wytworzyła, no jest po prostu bardzo ładna, bardzo fajna, no i strasznie mi się podoba. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak obrazek wyschnie już zupełnie. Minęło kilka dni i obrazek wysechł po prostu cudownie. Kolory są bardzo intensywne, piękne, tylko fioletowy troszeczkę zniknął i w ogóle go nie widać. Jestem nadal zafascynowana tą koronką, która zrobiła się na tle tęczy i nie mogę się doczekać, aż wyschnie do końca, żebym mogła na niej położyć werniks. To tyle, jeśli chodzi o tęczę, ale została mi masa farb, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić następnego odcinka, jak będę robić ring pour. Do zobaczenia!